Diaby. O, udało mu się ładnie podać.
Ja, Diaby.
Ach, ładnie tam chciał dograć, ale rywale byli szybsi.
No panowie, sprężmy się, wygrajmy mecz. Chociaż to tylko sparring, ale tam każda wygrana. Zarząd po prostu później cieszy się, reputacja nam rośnie.
Santi Cazorla.
I co najważniejsze, jakiś kraj o nas mogą walczyć. Oxlade!
Uderzając z tej odległości chyba nie spodziewał się, że zdobędzie bramkę.
Zostało niecałe...
Ładne dogranie.
Dobra.
Dobrze, ładnie odebrał.
Jeszcze jakieś pewnie mm, doliczone to może jakieś trzynaście minut, oczywiście fifo, fifowych.
Jest szansa na kontratak.
<laughs> Normalnych nie, normalnych może z minuta. Zobacz, ależ teraz kiwka. Kapitalnie, no, no coś mi dzisiaj, dzisiaj ta gra nie idzie, naprawdę, bo masakra.
Trochę się za... Sędzia odgwizduje faul piłkarza Arsenalu.
No, może to znaczy, że jutro przed tym meczem. <laughs> Dobre wybicie. Ale no, wybiciem no nic nie zrobimy. Szczęsny. Nie tak. Super.
Ostatnie minuty mogą być rozstrzygające.
I chyba to przegramy. Naprawdę.
Ciekawe dla kogo.
Super, Diaby. Ja cię na, trans na listę transferową wystawiłem, no.
Za moment wznowią rzutem z autu.
Kurde, sorry, Diaby. Musi jeszcze wrzeźnicie.
Pięknie podał.
Super.
Skuteczna interwencja i znowu mają piłkę.
Cazorla. Super, Walcott. Walcott!
Rozpoczynają jedną z ostatnich akcji tego spotkania.
Kapitalnie, Walcott!
Być może jest szansa.
Walcott! Gol!
Końca już niewiele.
Tia Walcott!
Kibice już stracili nadzieję, a tymczasem gracze Arsenalu nie.
dziewięćdziesiąta minuta. jeden jeden.
Mamy remis.
Tak to się musiało skończyć.
Arsenal Walczyć o zwycięstwo.
Napieraliśmy, nie przestawaliśmy, nie poddaliśmy się i wierzyliśmy w to.
Bramka, którą oglądamy, dała im wyrównanie w ostatniej chwili meczu.
I jeszcze raz. Walcott, Walcott, Walcott i słupek!
Świetnie minuta. Szansa!
Walcott! Ależ by miał wejście smoka naprawdę, po raz drugi by mógł pokonać, a tak to remis.
Sędzia zakończył mecz, zawodnicy kierują się do szatni.
jeden jeden.
Wynik remisowy po przeciętnym spotkaniu.
Trenerzy jednych oszczędzali, innych sprawdzali, jak to w meczu towarzyskim.
Oceny zawodników, no <laughs> Hermach siedem dziewięć zawodnikiem, ale widzimy, że Walcott ma osiem przecinek cztery i nie jest zawodnikiem meczu, więc dobra, przechodzimy dalej.
Kończymy, żegnamy się z Państwem. Do usłyszenia i do zobaczenia.
Więc to nam jakoś nie poszło za bardzo, ale ważne, że Walcott i on chyba dostanie miejsce w pierwszym składzie. Ale zaraz, jest jeszcze przecież ten Podolski. A więc może przejdźmy dalej do trzeciego, ostatniego meczu sparingowego. Odrzucona za Ezekiela. Joj, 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 joj.
Hmm, budżetu no nie ma w ogóle transferowego, a ja bym chciał jakiegoś do wypożyczenia napastnika. Na co ja patrzę? A, dobra. Uhuhu, Lopez. Nico Lopez to wypożyczenie. Spróbujemy go sprowadzić. Dobra, przechodzimy dalej do ostatniego, trzeciego. Castilla. Zamoratę odrzucają, nie wiem czemu, wystawiają go. Fabiański, widziałem wstępny skład na, na następny mecz i zobaczymy, że jestem przed na ławę. Aha, czyli Fabiański chciałby wejść. Nie ma sprawy, Fabiuś. Fabiański, Montoya, Sania, Vermaelen z Suboticiem, Monreal, Arteta z... O rany, tutaj musi zostać chyba Ramsey, tutaj Tia Walcott, Gervinho, Santi Cazorla i Podolski. Ławka, ogarnijmy tutaj mm, Giroud, Wilshere. No muszę jeszcze powołać Rosickiego, ale on już jest wystawiony na listę transferową. Słychać mnie? Dobra. No to zapraszam na następny mecz. Stroje. Mm, a mogą być takie. Deszczowo. Niestety nie chcę wziąć deszczowym, żeby wam też za bardzo nie zacinało, więc na razie bezchmurnie, zobaczymy później. A więc zapraszam na mecz Arsenal-Frankfurt. Ach, poszło pięknie. Super, może dobijemy nawet do pięćdziesiątki. <laughs> Wow.
A no kapitalnie! E, wiecie co, chyba Podolski jednak zostanie w tym pierwszym składzie, bo <laughs> wszystko trafia. No jeszcze tak nie miałem w tej, w tej, w tym treningu, że wszystko trafiał. No. O matko. Łup! Oczywiście. I ostatni strzał. Tak jest. To mecz z Frankfurtem. Dobra. Już się z wami witam. Arsenal z Frankfurtem. Oto skład Arsenalu: w bramce Fabiański od lewej, Monreal, środek Subotic, Vermaelen, prawa Sagna, pomoc Ramsey, Arteta, Gervinho, Walcott, Santi Cazorla i w ataku wysunięty najbardziej Podolski. Skład Frankfurtu to w bramce Trapp, obrona od lewej Diak, Diakpa, Butcher, Zambrano, Jung, pomoc Schwegler, Rude, Inui, Meyer, Kaloisi i w ataku Ocean. Zaczyna zespół gospodarzy, czyli Frankfurt.
Rozpoczynają, myślę, dziewięćdziesiąt emocjonujących minut. No, już blisko pole karne.
Meyer.
Czy to wykorzysta?
No i czyżby już było jeden zero?
To musi być bramka.
No, Fabiański pokazuje klasę. Gervinho. Gervinho wykonuje swoje magiczne tempo.
Znakomita okazja. Zobaczmy, czy sobie poradzi.
Uwaga!
Kapitalna wrzutka.
I oj, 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 oj.
Piłka wybita przez obrońców.
Ale jest Santi Cazorla, Cazorla.
A już myśleliśmy, że będzie leżał, ale on potrafi utrzymać równowagę.
Cazorla broni Trap. Czy Trap, Trap chyba. Nie wiem, jak to się czyta naprawdę. Dobra, Trap. Trochę laguje. Oj, faul.
Nieczysto, wślizgiem. No, na początku meczu widać, że nie jest jeszcze dobrze wprowadzony do gry.
Do tej, w tej grze mam tylko jedno zastrzeżenie. Do sędziów.
Będzie rzut wolny. I już wznowili z rzutu wolnego.
Będą... No i kontra zastopowana.
Takie, no na przykład, no beznadziejne karne, trafiasz piłkę, ale i ci tak podyktują na przykład wolny lub karny, to trochę jest według mnie bez sensu. Jej powinno nad tym trochę chłopcy z E A, chłopcy z E A, nie E A, tylko chłopcy z E A powinni nad tym po, po, popracować nad sędziami. Zobaczymy, czternastka za niedługo.
Arbiter pozwala grać dalej. Bardzo dobra decyzja, zgodna z duchem gry.
Zobaczymy, co się będzie działo. Ale na razie jak to wróćmy do meczu.
Strata i przy piłce Kanonier.
Podolski stracił, ale przejął. Eee, co byśmy tu Ramsey, Santi Cazorla. I to się chyba skończy niczym. Chociaż...
Piłka chodzi jak po...
No bardzo ładnie to wykonane, ale Ramsey wprost bramkarza Frankfurtu.
Ładne rozciągnięcie w środku, wbiega kolega z drużyny.
No i teraz. Tam dobrze asekuracja, kapitalnie. I Gervinho, Gervinho, nie o to mi chodziło.
No, udało się przejąć. Jest teraz atakowany, próbuje mu zabrać piłkę. Taka gra obrony to gra na alibi. I proszę, piłka w posiadaniu Arsenalu.
Ramsey, Ramsey.
Aj, teraz strata.
Coś się dzieje, no. Czy Arsenal jest taki słaby, albo ja dzisiaj jestem taki, no, no.
Blisko pole karne, może strzelać.
Robią jak chcą. Nie wiem.
Arteta.
Do Arsenalu mam tylko jedno zastrzeżenie. Słaby budżet.
Dobrze, Arsenal będzie groźnie. Powinien dośrodkować.
No nie, no.
Stracił równowagę po odebraniu piłki, no popa- ale nie, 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 utrzymał się na nogach. Świetnie podciął piłkę. No, udało się wymanewrować obrońców, popatrzmy.
O i uwaga, Fabiański. No i jest dylemat.
No i strata.
Szczęsny, Fabiański. Dwóch Polaków, dwóch zawodowych bramkarzy.
Świetne podanie. Ładnie go minął, dostrzegł.
O matko.
No, strzela!
Dobre, bronimy Chelsea.
No, wsparli teraz bramkarza.
Kurde. No nie, no tylko nie to. No. Walcott.
Celnie, dobrze. No, zastanawia się, czy nie strzelać.
Walcott. No. O rany. O rany. Monreal.
Gervinho.
Gervinho. Ramsey. Dobre, dobre to. No.
Jak zareaguje arbiter?
Przywołajmy, bo nie ma gdzie grać, na przykład strzelać stąd nie będę, nie mam nawet kim.
Arteta. Podał do partnera.
No.
Dobry przechwyt w okolicy pola karnego.
O.
O, a, a ten... No, ciągnij go. No nie. I chyba jeden zero. Nie, przejdzie. Dobra, dobra, spoko.
Po tym zagraniu bramkarz wznowi grę.
Słaby jest ten bramki. Sania.
Sania.
Arteta.
Nie doczekaliśmy się bramek w tej pierwszej części spotkania.
Oj, koniec pierwszej połowy. Podsumujmy pierwszą połowę.
W pierwszej połowie mecz nie zachwycił.
Przeważaliśmy, mieliśmy więcej okazji.
No, powiedziałbym, nie tylko nie zachwycił, ale był po prostu nudny.
Oni mieli jedną niewykorzystaną przez... Chyba to był Ocean, o ile pamiętam. I zobaczmy, jak tam skład. Jesteś zmęczony, no Walcott. Walcott się cały czas, znaczy no często się męczy i jego miejsce no... Hmm. A dobra, niech jeszcze zostawmy go. Może. No to zaczynamy drugą połowę.
Wszyscy na Emirates Stadium są już gotowi do rozpoczęcia drugiej części meczu.
Od środka rozpocznie Arsenal. Gervinho.
Blisko już do bramki.
Bum. Bum.
Piłka w polu karnym.
Spoko, Monreal, spokojnie, ja w ciebie wierzę, młodziutki gracz, ale z takim talentem, dobrze, Ramsey i Podolski!
Niestety nic z tego nie wyszło. Piłkę zdobyła drużyna przeciwna. Pięknie, to będzie gol. Świetna interwencja.
Kurczę, no.
Naprawdę rewelacyjnie dziś broni.
Spróbujemy zrobić podkręc od, od bramki.
Ale gdyby nie świetna postawa bramkarza, uderzył głową.
Tak! No nie wierzę, no jak to?
Wznowią od rzutu rożnego.
Nie! Muszę zobaczyć powtórkę, naprawdę, no. I co tu się stało? Obrońca. I jeszcze raz, teraz spróbujemy wkręcić do bramki.
Nic nie wyszło z tego rzutu rożnego.
No.
Piłkę zdobyła drużyna przeciwna.
Jakby wyżej, może na, bardziej na dalszy słupek, jakby jeszcze leciała, to by może coś z tego by wyszło.
Santi Cazorla.
Podolski.
Mamy przy piłce jeden z najgroźniejszych napastników.
No sam kolego, sam musisz.
Potrafi wykorzystywać sytuację. Spójrzmy.
I Podolski podkręcona, nie, nie.
Pytanie, skąd może zdobędzie bramkę z tak daleka.
To miało być trochę do Gervinho, żeby tam przynajmniej nogę dołożyć, o to mi chodziło.
Dobry strzał. Jeszcze lepsza była obrona bramkarza. Ja widzę, że bramkarz ma ochotę na poważną rozmowę z obrońcami.
Ale wyszedł z tego strzał.
Tym razem zaspali, więc jakiś wstrząs jest potrzebny. Zgadza się.
Dobra, nieźle no. A, mnie wypchnął.
Nie poradził sobie teraz z obrońcą i w efekcie jest poza linią.
Czemu tam sędzia nie pokazał? I zmiana w Frankfurcie.
Mamy zmianę. Trener próbuje czegoś nowego w nadziei, że obejmie prowadzenie.
Nie w mieście, tylko w zespole Frankfurt.
No, może być groźnie. Ładne podanie.
Dobrze, świetnie.
Ryzykowne, ale pewnie...
Obrona. I nasz.